Dzień dobry, kochani. Rafik wita na vlogu Rafika. Ubrany grubo, ubrany ciepło. I co dzisiaj? Woda. Na chwilę woda. Jutro spotkanie z Rafałem i Robertem. A dzisiaj woda. Muszę jeszcze zamknąć auto, bo zapomniałem. Idę na chwilę zajrzeć do wody. Byłem tutaj w zeszłym roku tylko chwilkę. Znalazłem tu jakieś autko. Nie w zeszłym roku. Na początku tego roku tu był Rafik. By się Rafik pomylił. A teraz idę zobaczyć, kajknąć na chwilę. Ale już widzę. Chwilkę, kochani. Zamknięte auto. Już widzę miejsca po dołkach. Już widzę miejsca po dołkach. Ale to nic. Nie poddajemy się. Nie poddajemy się, idziemy, kajkniemy. Jak nie kajkniemy, to nie będziemy wiedzieli. A co dzisiaj? To, co wam ostatnio pokazywałem. Dzisiaj testuję Rafik nowe słuchaweczki. Graj Ghost. Normalnie pięknie. Normalnie pięknie. Kurde bele, podobno są rewelacyjne. Można je do trzydziestu, tfu, do sześćdziesięciu metrów zanurzyć się razem z nimi pod wodę. Są całkowicie wodoodporne. A my dzisiaj sprawdzimy, jak w nich słychać. Zostańcie ze mną, na razicho. Kochani, wpadłem na chwilę, wpadłem na chwilę, tak jak mówię, kurczę, bo jutro spotkanie z Rafiksem i Robertem, jedziemy kopać też do wody. Jak tylko nam pogoda pozwoli, a dzisiaj po pracy też pozwoliła i patrzcie na to. Warto deptać do końca. Nie wydubiemy wszystkiego, ani ty, ani ja, ani nikt. Widzicie to? Ha, ha, ha. Podejmujemy. Jest to kolczyk koloru złotego, zadeptany. Czy ma jakieś puńce? Nie wiem, coś by tu chciało być, ale czy to jest puńca? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy na telefonie i wam powiem. No kochani, ta nie wiadomo kiedyś zostanie sprawdzona u jubilera, ponieważ na teraz nie mam pojęcia. Nie widzę tutaj jakiejś takiej typowej, czytelnej próby. Nie umiem znaleźć. Także może bazarek, a może i nie, ale i tak bardzo, bardzo Rafika cieszy. Jest fant. A teraz, kochani, pewnie widzicie już dobrze. Wykopałem monetę. Tą monetą jest pięć centów teraźniejsze. Gdzie leci, Leusiku? pięć centów teraźniejsze. Pakujemy do kieszonki i lecimy dalej. To był, kochani, sygnał osiem pięć wysoki. Ale co będzie?
Ha, jest! Jest dziesięć centów. Jest, kochani, dziesięć centów. Także akcentem dziesięciocentowym lecimy dalej. Patrzcie, kochani, na to. Ten mi tu dzwonił. Ten mi tu dzwonił, kurde bele. I takie fanty też trzeba kopać. I takie fanty też trzeba kopać. Lecę dalej. Kochani, sygnał osiem cztery. Wykopany na, przy, na płytkiej wodzie. I patrzcie. I znowu wpada dziesięć centosów. dziesięć centików do kapsy. I lecę dalej. No, tu do kapsy, tak jest. Kochani, sygnał dziewięć dwa. Czy to będzie kapsel? Nie kapsel. To jest... Ha, to była miedziana zakrętka. Jeszcze jest na wierzchu. Ależ rękawice mi zjeżdżają. Taka oto mosiężna nakrętka. Lecim dalej. Kopnięty sygnał osiem dwa. I tym sygnałem osiem dwa mamy jakąś pierdółkę. Odważniczek wędkarski. Coś takiego. Lecę dalej. Kochani, wykopany sygnał osiem dwa. I znowu to samo. I znowu mosiężna, miedziana podkładka, taka nakrętka. Takie rzeczy dzisiaj Rafik kopie. Lecę dalej. No kochani, chyba teraz będziecie dobrze widzieć. Musiałem wejść na brzeg, wyrzucić te kamienie, żeby zobaczyć tego fancika. Żeby zobaczyć tego fancika. I chyba będzie srebrny kolczyczek. Chyba będzie sreberko.
Także jest, kurczę, pięknie. Jest, to na pewno będzie sreberko z jakimiś kamyczkami, kochani. Jest drugi kolczyk dzisiaj. Jest pięknie. Tu jest puńca dziewięć dwa pięć, tu. Lecimy dalej, skarby moje. Kochani, warto walczyć cały czas. Warto walczyć cały czas. Patrzcie na to. Jaka piękna zawieszka delfina. Hehehe. Jak nie ma fantów jak są, kochani. Jak nie ma fantów jak są. I to też nie wiem, czy nie będzie czasem jakieś takie sreberko kolorowane. Bo i takie bywają. Jest trzeci fajny fant. Lecę dalej, trzymajcie kciuki jeszcze za Rafika, mam godzinkę. No zobaczcie, kochani, poszedłem na drugą stronę, że tak powiem. Tutaj przy platformie. I wpada stare pięć centów Julianki. I pozdrawiamy zacny rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Lecę dalej, pakujemy. Wszedłem tutaj pod pomosty. To jest dosyć płytko. Był sygnał. Trzeba go poszukać. Widzę, że tu nawet wióry jakieś leżą. Ale jest i nasz sygnał. Wpada dziesięć centów. dziesięć centów, kochani. Lecimy dalej. No kochani, tu teraz z dołeczka, patrzcie, idzie bransoletka. Siadła na sitku. Czy będzie coś więcej? Nic więcej nie ma. A tu jest bransoleteczka z trzema serduszkami. Taka oto pleciona. I dzięki tym serduszkom znaleziona. Lecę dalej. Kochani, tak sobie brodzę już do końca. Tam samochodzik, jeżeli widzicie. Tu jeszcze po płytkiej wodzie. Tu jest jakiś dziwny sygnał, ale go kopnę, ale chodzi mi o to, że te słuchawki spisują się rewelacyjnie.
A tutaj kapselek. Słuchawki spisują się rewelacyjnie, naprawdę o wiele lepiej się w nich słyszy niż w słuchawkach kostnych. Przynajmniej to jest moje zdanie. Pomimo że mam czapkę zaciągniętą na uszy, żeby mi nie było zimno, bo czasami troszeczkę mocniej wieje, troszeczkę słabiej. No ale temperatura też nie jest za łaskawa. Chyba z dwanaście stopni. I naprawdę jestem przezadowolony z tych słuchawek. O wiele, wiele lepiej mi się z nich, w nich słyszy. Nie wiem, jeżeli ktokolwiek będzie chciał, ja osobiście polecam. Ja osobiście polecam, bo widzicie, dzisiaj wydubałem trzy elementy jakiejś biżuterii, jeszcze jakąś bransoletkę. Zaraz wszystko zobaczycie na podsumowanku, ale naprawdę, jeżeli chodzi o sygnały, bomba. Można według mnie usłyszeć więcej i lepiej. A reszta to wiadomo, zależy od detektorysty poszukiwacza. Czy się, czy się wsłucha w swój sprzęt, czy nie. Tu mamy numer pięćdziesiąt dwa. Kapsel, kolczyk. To może być wszystko. Jak nie wykopiesz, to nie zobaczysz. Prawda? No i mamy starego kapslonga. Oczywiście zabieramy. Lecę za chwilę w stronę auta. To na razicho. Kochani, myślicie, że jak potrę, to wyjdzie z tego jaki dżin? Dżinu, dżinu, wyjdź, wyjdź obwieszony złotem. No niestety. Tu w środku są moje śmieciągi, kapsle, nie kapsle. To zaraz idzie do kosza i właśnie w takim oto koszowym, kurde, tutaj wizerunku robię wam moje podsumowanko mojego wypadziku dwugodzinnego. Dwie godziny. Dwie godziny. Są jakieś kurcze bele nakrętki, podkładki, jakieś maleństwa maciupkie takie o kurcze bele. To też nieźle bije. Gdzieś było jeszcze jedno, straciłem. Jest kawałek miedzianego drucika, a te mosiądze nierdzeweczka, kawałek ołowy, wiadomo, jakieś tam pieniążki i to wszystko na kupeczkę. Tu jest bransoletka. Bransoletka z trzema serduszkami, takimi oto tutaj i kolorowa. Ze starych monetek. Jedna pięciocentówka.
Pozdrawialiśmy rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, zacny. Są trzy dziesięciocentówki. Zobaczcie, jakie stare. Ja tu byłem. Tu pewnie było pełno innych detektorystów. I zawsze coś wyjdzie. Woda coś wypuka. Ludzie wypukają. Zawsze coś wypadnie. Jest jeszcze pięć centów. No i posypało biżuterią. I tak jak mówię, to nie wiem co. Może mi się uda znaleźć gdzieś coś, może nie. Jeżeli się nie uda, to może to będzie bazarek. To na pewno jest sreberko, ponieważ ma puńce. Gdzieś tu była, gdzieś tu była, gdzieś tam była. No a to do sprawdzenia, bo kurczę jest zbyt ładne. To jest zbyt ładne, zbyt ładnie yy, wykończone, zbyt twardy materiał. No, zbyt twardy materiał, kurczę bele. A tak jak mówię, ładnie zakończone, ładnie wykończone te plecionki. Jest jakiś kamyczek. No trzeba będzie to sprawdzić. Trzeba będzie to sprawdzić u jubilera, bo może się okazać jeszcze złotkiem. No kochani, zbieram się. Jak ktoś by chciał kiedyś przyjechać, Toms Beach, Lelystad. Można tu nawet jakieś obiadki pozjadać i tak dalej. Wynająć jakieś łódeczki, pierdółeczki. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, do zobaczyska. Proszę o komentarze, bo są fajne.